Chciałem zacząć od dwóch rzeczy. Pierwszą jest, pierwszą jest to, że chciałem Państwu pokazać, że my laryngolodzy absolutnie nie powinniśmy i to w ogóle nie ma żadnego sensu, żebyśmy się rzucali na wszystkich i ich operowali. A co nie znaczy, że nie ma naprawdę dużej grupy pacjentów, którzy wymagają i przydałoby im się leczenie laryngologiczne, a jeszcze większej grupie na pewno konsultacja laryngologiczna, bo to jest bardzo istotne u tych pacjentów. Natomiast drugą rzeczą jest odniesienie się do tego, co powiedział pan profesor Bielicki. A spójrzcie Państwo, według dużej epidemiologicznej pracy w Polsce wśród osób, które są między trzydziestym a siedemdziesiątym rokiem życia, jest prawie cztery miliony osób, które mają A H I większe niż piętnaście, równe lub większe piętnaście. Czyli to są pacjenci, no, którzy powinni być przynajmniej znalezieni, zdiagnozowani i coś z nimi powinno być robione. Dotychczas mamy tylko i wyłącznie możliwość robienia polisomnografii. A ja muszę powiedzieć, że czułość i swoistość stuprocentowa polisomnografii to chyba nie jest do końca aż tak taka prawda i to nie jest badanie idealne i to nie jest badanie fizjologiczne, to jest badanie, które samo w sobie przeszkadza w śnie i w oddychaniu, w związku z tym naprawdę no nie. Ja jestem wielkim fanem badań prostszych, poligrafii i tak dalej, i tak dalej, tym bardziej, że polisomnograficznie nie jesteśmy w stanie w ogóle fizycznie, technicznie i finansowo zbadać tych wszystkich ludzi, a nie ma takich możliwości u nas w klinice, mimo że robimy około osiemdziesiąt polisomnografii miesięcznie, mamy kolejkę na dwa lata. Więc mamy pacjenta, który ma objawy i mówimy mu, za dwa lata pana zbadamy, a potem rozpoczniemy leczenie. To, co pokutuje ciągle między internistami a laryngologami, to to. Wszyscy się straszymy nawzajem tym, co robią ci drudzy. To znaczy zazwyczaj myślę, że interniści pokazują nasze leczenie jako po prostu absurdalne i bezsensowne i my tych pacjentów operujemy raz, drugi, trzeci, piąty, a oni ciągle chrapią i mają bezdechy. Natomiast laryngolodzy niewątpliwie mają w sobie ciągle jakiś wewnętrzny lęk przed C PAP. Natomiast to, co jest istotne, to że zaburzenia oddychania podczas snu to jest choroba przewlekła i to jest choroba, która wymaga takiego traktowania i wymaga traktowania przez wielodyscyplinarny zespół, a nie tylko przez jedną osobę. Światowa Organizacja Zdrowia definiuje chorobę przewlekłą jako wszelkie zaburzenia lub odchylenia od normy, które mają, jak widzicie Państwo, jedną lub więcej z następujących cech. Są trwałe, pozostawiają po sobie inwalidztwo, spowodowane są nieodwracalnymi zmianami patologicznymi, wymagają specjalnego postępowania rehabilitacyjnego, wymagać będą długiego okresu nadzoru, obserwacji czy opieki. Co najmniej cztery z tych warunków zaburzenia oddychania podczas snu spełniają. Odnośnie tego, czy one są spowodowane nieodwracalnymi czy odwracalnymi zmianami patologicznymi, możemy dyskutować, to znaczy, czy my rzeczywiście część z tych osób jesteśmy w stanie wyleczyć, jak skutecznie i tak dalej, i tak dalej.
A już w dwa tysiące dziewiątym roku Amerykańska Akademia Medycyny Snu powiedziała, że pacjenci, którzy mają zaburzenia oddychania podczas snu, powinni być włączeni w pewien schemat leczenia, który umożliwia im zarówno leczenie aparatami C PAP, jak i aparatami wewnątrzustnymi, jak i skorzystanie z leczenia chirurgicznego, jak również z innych metod leczenia i że pacjenci ci powinni być traktowani jako pacjenci z przewlekłą chorobą, wymagający, wymagający długotrwałej i wielodyscyplinarnej opieki. I to jest jedno z, jedna z publikacji, których naprawdę ostatnio powstaje dużo, pokazująca, jaka różnica, a przynajmniej w teorii, powinna e, się zadziać i wydarzyć e, w przypadku diagnozowania i leczenia pacjentów z zaburzeniami oddychania podczas snu. Klasycznie mieliśmy taką sytuację, że przychodził pacjent, pytaliśmy go, czy chrapie, czy ma bezdechy, czy ma senność w ciągu dnia, czy jest tył, sprawdzaliśmy, czy ma nadciśnienie, dobra, to wtedy polisomnografia, jak polisomnografia, duża A H I C PAP, koniec. Cała reszta tej spersonalizowanej medycyny polegała na tym, czy ewentualnie można pacjentowi pomóc w tolerancji C PAP-u. Natomiast to, co jest teraz, to bardziej koncentrujemy się na tym, jakie są czynniki ryzyka u pacjenta, jakie są jego wymagania, jakie są jego główne dolegliwości i objawy. I tak naprawdę na tej podstawie, na podstawie tego, co widzimy w badaniu laryngologicznym również, a często też stomatologicznym, możemy pacjentowi zaproponować leczenie. I tutaj znowu, wracając do początku, absolutnie leczenie przy użyciu dodatniego ciśnienia, czyli aparatów C PAP, jest podstawową, kluczową i no, główną wstępnie metodą leczenia pacjentów z zaburzeniami oddychania podczas snu. Tak po prostu jest i do tego ja będę wracał, chociaż są oczywiście pacjenci, u których jesteśmy w stanie wyeliminować to miejsce, które powoduje obturację. To jest choroba górnych dróg oddechowych, to nie jest choroba dolnych dróg oddechowych, to jest choroba w dużym stopniu laryngologiczna, tyle że faktycznie trudna do wyleczenia. To, co chciałem powiedzieć i to, co też często mówię do laryngologów, to, że tak naprawdę nasze leczenie jest coraz bardziej poukładane w pewne ramy. To nie jest tak, że my sobie możemy z głowy wymyślać, co zrobimy z pacjentem. Przychodzi pacjent i chrapie, więc my mu zaproponujemy jakiś zabieg na chrapanie i wszyscy będą zadowoleni. A okej, w gabinecie prywatnym komercyjnie przynajmniej ktoś będzie zadowolony, jeśli pacjent zapłaci. Natomiast y, mamy standardy i mamy rekomendacje. Te rekomendacje mówią, że każdy pacjent, który Przychodzi z chrapaniem i jest podejrzany o to, że ma zaburzenia oddychania podczas snu. I z naszym standardem powinno być to, że tacy pacjenci powinni mieć, jak widzicie Państwo, ocenę w kierunku, czyli badanie nocne. To nie musi być polisomnografia, to może być poligrafia. Natomiast zarówno amerykańskie wytyczne, jak i niemieckie wytyczne mówią, że pacjent, który zgłasza się w celu przeprowadzenia terapii chrapania, powinien mieć wstępnie wykonane badanie nocne. Dlaczego? Ano choćby dlatego, że jeśli mamy pacjenta, który chrapie i nie zdiagnozujemy go odpowiednio, tylko będziemy go leczyć na chrapanie, to zdarzają się sytuacje, że my możemy go wyleczyć na chrapanie, natomiast pod spodem on może i na początku, i na końcu nadal mieć bezdechy. I tak naprawdę nawet z perspektywy naszego laryngologicznego bezpieczeństwa, a takiego medyczno-prawnego, operowanie pacjenta bez badania może skończyć się z tym, że pacjent przejdzie jeden, drugi, trzeci zabieg, w końcu ktoś przyjdzie, komuś przyjdzie do głowy, a dobra, sprawdźmy, co tam w badaniu nocnym. I on po tych trzech zabiegach nagle ląduje z informacją, że ma ciężką albo super ciężką postać zespołu snu z bezdechami. Eee, I, i, i co można, co można takiej osobie powiedzieć, że w zasadzie z czego on startował? Czy te, czy te zabiegi mu pomogły, czy nasiliły chorobę, czy w ogóle nic nie zmieniły? Nie wiadomo, nie da się leczyć pacjentów, chociaż ciągle część laryngologów to niestety robi. Nie da się, nie powinno się leczyć pacjentów w ciemno. Eee, polisomnografia, nasze ulubione badanie, e, złoty standard w diagnostyce zaburzeń oddychania podczas snu. No i teraz tak, e, jeśli to badanie zrobimy, to znowu to nie jest tak, że jednym sposobem leczenia wyleczymy wszystkich, że każdemu możemy zaproponować C PAP, a jeśli ktoś nie ma A H I powyżej trzydziestu, to mówimy, no, no chyba nic. E, I tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo dużo metod leczenia, jest bardzo dużo e, elementów, które pacjentowi możemy zaproponować. Tak jak mówię, to powinien być proces, to musi trwać, a i wyleczenie pacjenta, czy poprawa e, w ogóle funkcjonowania pacjenta trwa. E, to jest kolejne badanie, to jest, nie, to nie jest badanie, to jest rekomendacja. To jest kolejna rekomendacja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w, w, opublikowana przez, również przez Amerykańską Akademię Medycyny Snu. I ona bardzo wyraźnie mówi, gdzie, kogo i jak przesyłać na konsultację chirurgiczną w przypadku pacjentów, którzy mają zaburzenia oddychania podczas snu. Tam są cztery rekomendacje, długa praca, cztery rekomendacje. E, oczywiście one są e, wszystkie zbudowane na podstawie E B M, czyli na podstawie publikacji, oceny, oceny wagi tych publikacji, jakości wykonania tych publikacji.
I tak jak mówię, są dwa, dwie rekomendacje oceniane jako mocne i dwie jako warunkowe. Pierwsza mocna jest taka, że dorośli z bezdechami, którzy mają B M I poniżej czterdziestu i nie tolerują lub nie akceptują urządzenia P A P, C PAP, A P A P, e, powinni być przesłani do chirurga snu, tak? Czyli generalnie do laryngologa. E, no i to jest oczywiste, tak? Jeśli mamy pacjenta, który jest ciężko chory, ma bardzo dużo bezdechów, nie toleruje C PAP-u, no to tak naprawdę co możemy powiedzieć? Dobra, no to niech pan dalej próbuje, niech pani dalej próbuje, jak nie, to nie. No nie. E, okazuje się, że część z tych pacjentów naprawdę możemy wyleczyć i znowu, patrząc od strony laryngologicznej, e, to jest rozsądne i to jest dla nas bezpieczne. To znaczy, jeśli mamy pacjenta, który jest ciężko chory, mamy go zdiagnozowanego po pierwsze, a po drugie nie jest w stanie stosować C PAP-u, to no z naszej perspektywy możemy z nim rozmawiać tak, jak powinniśmy. Okej, leczenie operacyjne może, ale nie musi pomóc. E, jeśli pomoże, super. I tak nie ma pan, pani innego wyboru, tak? E, nie, nie jest w stanie pan, pani stosować C PAP-u, możemy myśleć o operacji. Druga rekomendacja mocna i również dość oczywista jest taka, że jeśli dorosły z bezdechami ma również otyłość i B M I równą większą trzydzieści pięć i nie toleruje i nie akceptuje tego leczenia urządzeniem C PAP, również powinien wys-, być wysłany do osoby, no tym bar-, ty-, tym razem do chirurga bariatry. E, kolejne dwie rekomendacje to są rekomendacje warunkowe. Pierwsza mówi, że znowu dorośli, którzy mają B M I poniżej czterdziestu a, i mają różne objawy niepożądane związane z nadmiernym ciśnieniem, który generuje u-, urządzenie C PAP, powinni również być wysłani na konfer-, na konsultację do laryngologa, ponieważ są to również osoby, które mogą mieć na tyle ewidentne, y, zwężenie górnych dróg oddechowych, że my jesteśmy w stanie mu pomóc w tolerancji urządzenia. To jest nasza również rola i ona jest również udowodniona, jest masa na ten temat badań i publikacji, że choćby udrożnienie nosa zwiększa tolerancję urządzenia. I znowu, to nie jest zabieranie pacjentów. Tych pacjentów jest nieskończona ilość i nawet jak my byśmy wszyscy rzucili się teraz, robili laryngologicznie tylko operację pacjentom bezdechowym, to i tak ich nie wyoperujemy. To nie jest w ogóle możliwe, to są, jak, no, tak jak widzieliście Państwo, tych pacjentów jest nieskończona ilość. A, I kolejna, e, rekomendacja warunkowa jest taka, że, e, jeśli mamy pacjenta, który z jednej strony ma bezdechy, może być leczony C PAP-em, ale też ma ewidentną przeszkodę w górnych drogach oddechowych. O, to są proste rzeczy, tak? Niedrożny nos, duże migdałki podniebienne, to są takie zwykłe, zwykle najczęstsze, najbardziej oczywiste, e, zaburzenia. To wtedy mamy taką sytuację, że według rekomendacji raczej on powinien zacząć od leczenia C PAP-em, ale rekomendacyjnie również może zacząć od leczenia operacyjnego. Tak czy inaczej taka osoba powinna być skierowana znowu do laryngologa, a w celu konsultacji i porozmawiania, czy leczenie operacyjne może u tej osoby pomóc.
A więc koniec końców trzy z tych czterech rekomendacji dotyczą laryngologii, a więc konsultacja pacjenta, który nie toleruje aparatów P A P, konsultacja pacjenta, u którego tolerancja jest ograniczona z powodu ciśnień generowanych przez to urządzenie, albo możliwość rozpoczęcia terapii pacjenta z bezdechami od leczenia chirurgicznego w wybranych przypadkach. Tak czy inaczej, podstawową metodą leczenia, a, i to naprawdę nie jest żadna ujma na honorze dla laryngologów, jest leczenie aparatem P A P. Kropka. Chciałem Państwu pokazać jedną z publikacji, ponieważ znowu no są oczywiście zarzuty, że laryngologiczne badania są mało wartościowe, że to nie są badania zrandomizowane, że tak naprawdę no, tam są zwykle no, nie, nie, niedobrze metodologiczne, niedobrze metodologicznie przygotowane badania. Coraz więcej pokazuje się również badań dobrze zrobionych metodologicznie. To jest jedno z nich, pokazujące wyniki leczenia operacyjnego, już nie wnikając w szczegóły jakiego, na grupę pacjentów z zaburzeniami, z ciężką postacią zaburzenia oddychania podczas snu. Koniec końców stu dwóch pacjentów zrandomizowanych do dwóch grup, operacyjnej i nieoperacyjnej. Bardzo podobne dane wyjściowe tych pacjentów, nie będę już w to wnikał, natomiast to jest kluczowe. To są pacjenci, wszyscy, sto procent tych pacjentów to byli pacjenci, którzy albo nie tolerowali leczenia aparatem P A P, albo nie zgodzili się na to leczenie. To nie, nikt z nich nie był pacjentem, który miał ciężkie bezdechy i ktoś go złapał i go zoperował. A oni mieli zaproponowane leczenie operacyjne dopiero kiedy nie byli w stanie leczyć, być, leczen, być leczonymi aparatem P A P. I to, co jest dość ciekawe i istotne, to średnie, średni wskaźnik A H I w całej tej grupie leczonej, czyli pięćdziesięciu jeden pacjentach, został zredukowany z czterdziestu prawie ośmiu do dwudziestu jeden. Nie najgorzej, nawet całkiem dobrze. To, co jest też istotne, to dużo pacjentów po leczeniu operacyjnym bardzo dobrze reaguje objawowo. To znaczy mamy często pacjentów, którzy nadal są chorzy w polisomnografii, ale dużo lepiej się czują a, po leczeniu operacyjnym, chociaż oczywiście w trakcie tygodnia czy dwóch po operacji nie jest to przyjemne. No więc skala senności Epworth pierwotnie nieprawidłowa dwanaście i cztery, po leczeniu operacyjnym spadła, została zredukowana do pięciu. Wskaźnik O D I, wskaźnik desaturacji z dwudziestu trzech na osiem, również inne skale, badania kwestionariuszowe też wszędzie te parametry uległy poprawie. I wracając do tego slajdu pierwszego i wracając do tego, o czym mówił pan profesor Bielicki, kryteria dobrej tolerancji terapii P A P to minimum cztery godziny snu, minimum pięć dni w tygodniu. Skąd to się wzięło? Tak sobie ustaliliśmy. Ktoś się zebrał z kimś, porozmawiali, porozmawiali, no i takim wyszło. I teraz tak wszyscy sobie powtarzamy, że kryterium dobrej tolerancji P A P to są cztery godziny snu, pięć dni w tygodniu. Załóżmy, że śpimy średnio siedem godzin, chyba tak mniej więcej śpimy, między sześć a osiem, w tygodniu jest siedem dni, w związku z tym przesypiamy czterdzieści dziewięć godzin.
E, co oznacza, że jedynie dwadzieścia godzin, czyli czterdzieści procent tych godzin snu w tygodniu przespaliśmy z C PAP-em i to jest dobra tolerancja urządzenia. Pozostałe sześćdziesiąt spaliśmy nadal chrapiąc, dusząc się, bezdechując i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym nawet jeśli aparat C PAP wyleczył nas do zera, co zdarza się oczywiście, ale niekoniecznie, to i tak sześćdziesiąt procent czasu w tygodniu mamy A H I czterdzieści siedem, co prawdopodobnie fizjologicznie jest jeszcze gorsze, jak mamy raz zero, a raz czterdzieści siedem, niż jak średnio mamy dwadzieścia pięć. W związku z tym chirurgicznie, i to jest też często obecnie podnoszony argument z kolei na chirurgicznych konferencjach dotyczących leczenia zaburzenia oddychania podczas snu, że nie ma co się obrażać na wyleczenie z czterdziestu ośmiu na dwadzieścia, bo leczenie C PAP-em też na końcu, nawet u osób, które według naszych wymyślonych tak naprawdę e, e, założeń, że nawet jeśli to są dobre tolerancje leczenia, to nadal średnie A H I takiego pacjenta jest wyższe, dwadzieścia osiem. E, no właśnie i znowu, e, ja chciałem powiedzieć wyraźnie, bardzo wyraźnie, że e, wydaje mi się, że ta nasza współpraca się cywilizuje, e, i też my, laryngolodzy, coraz więcej e, mówimy laryngolodzy do laryngologów o tym, żeby leczyć C PAP-em. Laryngolodzy mają możliwość wypisywania wniosków na refundację C PAP-ową i to też nie znaczy, że jeśli mamy pacjenta, który ma bezdechy a, i wypiszemy mu C PAP, to tak naprawdę nie musimy myśleć o tym, <laughs> o, straciłem pacjenta do operacji, a, bo tak naprawdę masa z tych pacjentów i tak wraca i chce dalej się leczyć. A, I to jest bardzo istotne i ten proces choroba przewlekła, przewlekłe leczenie jest bardzo istotny. E, Okej, niektórzy rzeczywiście tak robią, natomiast no, coraz więcej laryngologów uczestniczy w procesie i tak samo coraz więcej internistów powinno moim zdaniem uczestniczyć w procesie. E, potrafimy ogni-, ograniczyć e, możliwości nasze w leczeniu pacjentów, a więc no znowu, jeśli ktoś wypija, tak jak znany rusofil Gerard Depardieu, czternaście butelek wina dziennie, nie wyleczymy go operacyjnie z bezdechów, będzie chrapał, tak. E, jeśli ktoś ma taką posturę, to znowu rzucenie się na niego z operacją jest skrajną niedorzecznością, jest niebezpieczne i naprawdę powinno się skończyć, no, no, no nie, nie robimy tego. E, również nie operujemy laryngologicznie pacjentów, których nie wyoperujemy, ponieważ są pacjentami ortognatycznymi, tak? Więc jest masa ograniczeń, które mamy. E, natomiast, e, no właśnie, to jest też coś, w co dużo laryngologów nawet uwierzyło, to znaczy, że nie ma co w ogóle myśleć o leczeniu operacyjnym, Bo ci pacjenci cierpią, bo to gardło wygląda obrzydliwie, a, i nadal straszymy się tak, my tak, a, a interniści tak, tak, to znaczy interniści głównie mówią, brzydkie gardło boli, nie ma co, w ogóle nie, laryngolodzy przedstawiają C P A P mniej więcej pewnie tak. Natomiast znowu, na, laryngologicznie nawet często, jak ja mówię o tym leczeniu operacyjnym, to na sali widać takie miny, to znaczy nie, w ogóle już nie, nie róbmy tego więcej ludziom, to skrajnie boli w ogóle, mm, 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 mm. W ogóle jakby dużo laryngologów ma w głowie coś takiego, że operacja na bezdechy jest bez sensu. E, no nie jest tak. Operacja na bezdechy jedna u wszystkich jest bez sensu. E, natomiast wracając do tego, to w ogóle nie jest operacja, to nie jest zdjęcie z operacji bezdechowej, to jest ope-, to jest zdjęcie z, u pacjenta, który po prostu miał usunięte migdałki, tonsillektomię. I teraz tak, zobaczcie, to jest publikacja z jednego ośrodka a z dwa tysiące dwudziestego roku, usunięcie migdałków podniebiennych w materiale własnym. I w jednej klinice w trzy lata, dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, usunięto trzysta migdałków ludziom, sto rocznie, dwa w tygodniu. A siedemdziesiąt procent z tych pacjentów z powodu nawracających zapaleń migdałków podniebiennych. I jakby z tym nie mamy problemu. My, laryngolodzy, wywalamy te migdałki, dobra, ma zapalenie, miał trzy anginy, nie ma problemu. Natomiast znalezienie odpowiedniego pacjenta, który potencjalnie mógłby odnieść korzyść z takiego w zasadzie samego zabiegu, a, ale z perspektywy bezdechów piętnaście procent, jedenaście procent z powodu bezdechów, piętnaście procent z powodu chrapania bezdechów, no, no tak sobie podzielili. A, I trochę jest to taka sytuacja, że tak naprawdę prostym zabiegiem, znowu laryngolodzy trochę nie lubią, bo e, wszyscy, którzy op-, operują, to chcą, żeby ta ich chirurgia była jakaś taka super skomplikowana. A to są takie proste raczej zabiegi, nic tam wielkiego nie ma. Natomiast prostym zabiegiem de facto możemy wydłużyć życie pacjentom i znowu wszystko można podeprzeć jakąś publikacją. To jest jedna z takich publikacji. E, ona jest fajna, bo nią można pokazać bardzo wyraźnie, że operacja jest w ogóle super i że nawet lepsza niż C P A P. I tak jak mówię, no, publikacji jest masa, ich jakość jest różna, w związku z tym no, wszystko można gdzieś tam znaleźć, ale zobaczcie Państwo, to są bardzo duże grupy pacjentów, a pośród których jedna grupa była leczona e, C P A P-em, druga grupa była e, leczona taką uwulopalatofaryngoplastyką, czyli usunięciem migdałków, plastyka gardła. No i tutaj podsumowanie, niezbyt elegancko ujęte moim zdaniem, ale e, jest tutaj napisane, że po jakby zabraniu wszystkich innych elementów, które mogłyby wpływać na wynik, pacjenci na C P A P-ie mieli o trzydzieści jeden procent wyższe ryzyko bycia nieżywymi w każdym momencie tego badania. I tutaj obrazek popierający to badanie, to znaczy według tego badania na dużych grupach w jakimś tam paroletnim przebiegu czasu okazuje się, że pacjenci, którzy byli leczeni operacyjnie, Żyją dłużej.
I tutaj obrazek popierający to badanie, to znaczy
Czy to prawda, czy nieprawda, zależy pewnie od badania, natomiast i interniści, i laryngolodzy, i C P A P, i chirurgia, a wszystko razem naprawdę ma swoje miejsce, a pacjentów jest naprawdę bezlik. Dziękuję bardzo.